Ten projekt Fundusze Norweskie był idealnie jakby dopasowany do potrzeb. Myślę, że wszystkich samorządów w Polsce ma tak szerokie horyzonty i obszary wsparcia, że no pewne było, że trzeba do niego przystąpić. Ale to był bardzo trudny wniosek. Między innymi Monitor Rozwoju Lokalnego pozwolił mądrze ten wniosek przygotować, bo mieliśmy dostęp do konkretnych danych i mogliśmy uwiarygodnić problemy. A więc potężny okres czasu pracy nad problemami, nad diagnozą problemu, a potem przypisanie do nich rozwiązań. I to jest pierwsze. Drugie, to zawsze, bo od wielu lat już wcześniej planowaliśmy śmiałą wizję rozwoju naszego miasta. Mając dostęp do takich danych i mając taką ofertę finansowania bardzo ciekawego kierunku rozwoju, nowej być może ścieżki rozwoju, trzeba było w ten projekt wejść i myśmy weszli. Dostali dofinansowanie, oceniono ten projekt na szóstym miejscu w kraju, a co ciekawe też najlepiej pod kątem konsultacji społecznych. Mocno zaangażowaliśmy mieszkańców, mówiąc im konkrety. Słuchajcie, mamy taki problem, ale mamy taki pomysł na, tego, na to rozwiązanie. Zbudowaliśmy nowe koło zamachowe do robienia pieniędzy, krótko mówiąc, bo tym nowym koło, kołem zamachowym jest wykorzystanie walorów przyrodniczych naszego miasta. Pięć jezior, jedna rzeka, tereny zielone, ponad czterdzieści procent. To spowodowało, że mamy ambicję być pierwszym w Wielkopolsce gminą uzdrowiskową i na to zdobyliśmy środki. To jest koło zamachowe, bo odpowiada na potrzeby, dzisiejsze potrzeby społeczeństwa. Troska o zdrowie staje się priorytetem. Widzimy już, jak rozwijają się różnego rodzaju gabinety wokół tego funkcjonujące, rehabilitacji, fizjoterapii. W naszym mieście od zawsze działały ośrodki rehabilitacji dzieci niepełnosprawnych. Teraz widzimy w tym szansę na właśnie między innymi rozwiązanie problemu młodych poprzez ankietowanie. Widzimy, że młodzież nie ma poczucia zaangażowania i też tak naprawdę zaopiekowania. Oni, brakuje im miejsca i przestrzeni dla siebie. Na podstawie tych funduszy norweskich między innymi już odbyły się wymiany partnerskie z Norwegami. Kiedy zobaczyłem u nich centrum wolontariatu, kiedy zobaczyłem, jak podchodzą do zagadnień właśnie współpracy z młodzieżą, kiedy widziałem dom młodzieży, który tam stworzyli, już przyjechałem zainspirowany do tego, że są jednak gotowe rozwiązania. Dlatego między innymi ten projekt daje otwarte rozwiązania. To jest praca, myślę, że bardzo poważna do wykonania jeszcze przed nami. Na pewno w tym zakresie musimy jeszcze wiele zrobić. Czy coś jeszcze można zrobić? Można. Między innymi utworzyłem stypendia burmistrza, gdzie oprócz najlepszych ocen, czy wyników artystycznych, czy sportowych, stworzyłem kategorię lider. A więc niekoniecznie musisz być najlepszy w naukach, w stopniach, ale bądź aktywny. Wolontariat. To są rzeczy, które promujemy. To uczy ludzi współpracy. Widzimy wyraźnie i to badania potwierdzają, że młodzież ma problem z komunikacją. Więc to trzeba, trzeba to zmieniać i dawać im okazję do współpracy, a przy wolontariacie taka okazja jest. Rozwój wolontariatu, nagradzanie tego za aktywność, tworzenie rad przy samorządzie organów doradczych, aktywizacja w budżecie obywatelskim, tworzenie przestrzeni do spędzania wspólnego czasu dla nich poprzez choćby właśnie takie domy młodzieży. Myślę, że to będą zadania, które będą w najwyższym, najbliższym czasie priorytetem.